Cześć, ja nazywam się Coen, a to jest Coens Cave i to jest moduł, który będzie nam pokazywał, jak stworzyć bohatera w Earthdawnie. W systemie czwartej edycji, która bazuje na module, modu, module premium podręcznika gracza. Co i jak w tej kwestii możecie sprawdzić sobie w poprzednim module, jak to się montuje i tak dalej, ale tutaj dzisiaj pobawimy się tworzeniem postaci. Więc do dzieła. Mamy aktorów. To jest sekcja aktorów, w której będziemy ich tworzyć. Aktorów tworzy Game Master, bo, bo tylko on może je stworzyć. I patrzymy sobie na naszego Torna. Torn w tej chwili jest bohaterem, który jest pusty, to znaczy, że niestety jest bez żadnych danych. I ciężko jest uzupełnić sobie na przykład rasę czy ta dyscyplinę z ręki. Nie da się tego praktycznie zrobić, ale mając zakupiony moduł premium, czy moduł Player's Handbook, klikamy sobie na prawą stronę, tutaj, na Compendium Pack i mamy tutaj pewne listy rzeczy, które nas interesują. To, co nas pierwsze interesuje oczywiście przy tworzeniu bohatera w Earthdawnie, to Names Giver, czyli rasy. Klikam tą listę i mogę sobie wybrać, kim będę też grał. Oczywiście będę chciał grać trollem, więc chwytam nazwę troll, przerzucam ją do przodu i no i to gdzieś tam defaultuje mi pewne parametry. Takie na przykład właśnie jak movement rate, jeśli chodzi o prędkości, jak karma, jeśli ona gdzieś tam się pojawi, co do ilości tej karmy per, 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 per poziom i tak dalej. Drugim elementem, który na tym etapie moglibyśmy chcieć robić, to teraz rzucić sobie dyscyplinę. Ale zanim to zrobimy, kochani, ja bym sugerował zerknąć sobie do tworzenia tych cech, atrybutów, które mamy w tej chwili. Jeśli wejdziecie na sam koniec, na Notes and Legends, to na samym dole Notes and Legends jest Character Creation. I klikniemy to sobie. Character Creation jest takim modułem, który pozwala, no właśnie, jak już widzicie, bazowo przydefiniował nam pewnego rodzaju wartości, które są w książce przypisane dla trolla. I mamy dwadzieścia pięć punktów, za które będziemy kupować sobie odpowiednio nasze atrybuty i on to automatycznie sobie będzie robił. Więc nasz troll będzie oczywiście powietrznym łupieżcą, chcemy, żeby też umiał też trafić, więc damy sobie kilka punktów w trafienie. czternaście to może być dokładnie to, co jest nam potrzebne. Chcemy też, żeby no, był silny i, i wytrzymały, więc tutaj też podniesiemy o dwa punkty. Im wyżej podnosimy, tym oczywiście tego jest więcej. piętnaście, szesnaście zręczności, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście siły, są mi dziewięć punktów. Podniosę jeszcze percepcję do jedenastki, willpower do dwunastu, odrobinę charyzmy damy, do bo lubię gadać, tak? Tutaj, tutaj, o, mamy dwadzieścia pięć punktów, które się wydały. Finalize build. Klikamy to i nasze elementy tu wleciały. Co jest ważne, to to, żeby popatrzeć dokładnie, jak się przekładają nasze te oczkowe current values na stopnie i na parametry, które nas interesują, które są od nich zależne, na przykład proc run, Obrona fizyczna, obrona magiczna, obrona społeczna, bo można strategicznie na początku wydać trochę tu i tam inaczej, bo wiemy, że na przykład co krąg będziemy podnosić sobie jedno oczko w górę. W tym wszystkim, z tego co widzimy, mamy już cechy rozdysponowane i wiemy, że to będzie troll. Jeśli chodzi o gender, o age i tak dalej, można to wpisać wszystko z ręki, bo to jest na luzie. Drugim krokiem oczywiście jest dyscyplina. Właściwie pierwszym krokiem powinna być dyscyplina, a potem dopiero to, ale e, kochani. Więc szukam naszego Skyridera i też go przyciągamy z listy Skyriderów, z tego naszego kompendium, tutaj, do ekranu. I możemy to zamknąć. Teraz, kiedy klikniemy na Skyridera, to dostaniemy information. Information jest takim fragmentem, który jest wycięty z, z podręcznika głównego, który mówi mniej więcej, co to jest za klasa. Game Info tłumaczy trochę mocniej o, no właśnie, o pewnych elementach, które też pojawiają się przy tworzeniu postaci, przy opisie yy, naszych umiejętności, naszych mocy. Circle One opisuje nam, no właśnie, to, co mamy, gdy tworzymy postać. Przejdziemy na zakładkę Talents. No i wiemy o tym, że chcemy, żeby wszystkie nasze punkty były wydane. Tworząc pierwszorangowego adepta, wciągniemy tutaj do środka wszystkie jego rzeczy, czyli pięć podstawowych talentów i jeden z grupy Novice, czyli w tym wypadku ja wezmę sobie Unarmed Combat, bo wydaje mi się, że walka, albo Throwing Weapons. Niech będzie Throwing Weapons. Te wszystkie rzeczy można edytować. Klik, zobaczmy sobie, jak one wyglądają w środku. Więc Battle Shout ma swój opis mechaniczny, ma też parametry, czy one pochodzą na przykład z dyscypliny, z jakiego tiera jest wzięte, czy jest favorite, czy kosztuje nas wyczerpanie, na, jakim, na jakiej cesze bazuje. To wszystko tu jest, można sobie jeszcze przymodyfikować. To, co dla nas będzie na przykład ważne, to przy Throwing Weapon zmienimy sobie, że to nie jest talent dyscyplinarny, tylko wzięty jako, uh, jako option. Uh, tak, żeby po prostu mieć. To jeszcze, co możemy zrobić, to oczywiście wydać punkty na to, żeby zmienić te parametry. Mamy osiem punktów na początku, wybraliśmy sobie sześć talentów zgodnie z możliwościami, więc Melee Weapon awansujemy z pierwszego na trzeci, więc wydaję dwa punkty na ten punkt. Dzięki temu nasza walka będzie, no, wydajniejsza. Kolejnym krokiem, który potrzebujemy zrobić, to wydanie sobie skill, skilli tak naprawdę, nie? Więc tu są skille. I pamiętajcie o tym, że potrzebujemy mieć jakieś umiejętności artystyczne, potrzebujemy mieć języki, potrzebujemy mieć umiejętności zwykłe, umiejętności wiedzowe. One wszystkie są wylistowane. Jest na przykład Knowledge, Horror Lore. Ja bardzo chętnie sobie to wcisnę. Read Write Language.
I swimming na przykład. Nie będę dał wszystkich naraz, ale zobaczcie, że to, co mamy tutaj, jak zaczniemy sobie wpisywać, to mamy też ranki oczywiście, akcje standardowe, tiery. Zostawimy sobie te poziomy, żeby one były. Jeśli chodzi o języki, on też pozwala nam tutaj zapisać sobie e, ranki. To się łączy na przykład Read and Write Languages z, tutaj, z językami, które znamy, a to znaczy, że tymi, które umiemy pisać, tymi, które umiemy czytać. E, tutaj akurat nie jest to oznaczone, ale w tym wypadku no oczywiście musimy znać krasnoludki czytać i pisać i potrzebujemy też mówić trollowym, e, więc super, bardzo dobrze. To jeśli chodzi o talenty. Ponieważ nie mamy tutaj czarodzieja, to nie mamy tutaj jeszcze matryc i nie mamy tutaj czarów, ale może przy drugim bohaterze będzie też to widać, jak się to robi. Ponieważ kiedy ubierzemy czarodzieja, to pojawi nam się jeszcze moduł czarów, który też trzeba sprawdzić za chwilkę. Dobrze, mamy talenty, mamy umiejętności. Kolejnym krokiem jest po prostu wyposażenie się w sprzęt, który będzie nas interesował. Sprzęt jest w itemach, czyli goodsach. No i co? I one są tutaj wszystko opisane. Ja przejdę na moduł tutaj, który mamy. Patrzymy, co tutaj mamy. Troll Axe. Oczywiście, że trollowy topór. Chcemy mieć chainmail, czyli zbroję. Proszę bardzo. Od razu liczy nam wagę. Capacity wie, wie ile możemy mieć. W kombacie pokazał nam od razu inicjatywę, która nam się też zmieniła, bo mieliśmy ją... Aha, jeszcze nie mamy. Patrzcie, jest siedem. Zakładam nasz sprzęt jako equipped. I moja inicjatywa spada do czterech. On automatycznie nam liczy inicjatywę, która będzie za chwilę się działa. Ma też opcję jak test knockdownu, ma też opcję jak jump up, czyli podskoczenie po przewróceniu. Mamy też kilka innych opcji, które możemy chcieć zrobić. Dlaczego tak, dlaczego inaczej? Z tego, z tej karty będziemy też toczyć walkę, więc tutaj ona jest ważna o tyle, że jeśli wykonujemy agresywny atak, to będziemy też zaznaczyć sobie pewne rzeczy i robić. Rzeczy, które ja też lubię zrobić, to jest to, żeby sobie ten trollowy topór na przykład przeciągnąć do menu na dole. Do menu podręcznego, prawda? Tutaj jest na dole, wiecie, od jeden do dziewięciu kratki, które możemy ściągnąć bronie, umiejętności czasami, w zależności od tego, co, co dany moduł nam pozwala zrobić, to tutaj jest to widziane. Dobra. Sprzętu możecie dodać ile chcecie, oczywiście do tego wszystkiego możecie dodać sobie jeszcze tarczę, sprzęt jakiś taki poboczny. O, drobiazgi.
Mamy też y, pieniążki, które możemy sobie wpisać, bo dobrze jest mieć jakieś pieniądze. I w takim duchu mamy ogarnięte talenty, skille, rasy, klasy, pieniądze. Praktycznie jesteśmy gotowi do... Gdybyście chcieli jeszcze w jakiś sposób bawić się tym, że na przykład M G dał wam jakieś pieniądze, jakieś expy, nie? Więc y, zdobyliście tysiąc punktów lagi. Bo M G chce, żebyście się trochę rozwinęli, żebyście mogli powydawać rzeczy, nie? No to tutaj też jest ten element, że teraz, kiedy będziecie sobie grali, to znowu powiedzmy, że podnieśliśmy sobie, no właśnie, ognistą krew, więc podnoszę ją z pierwszego na drugi, zapis, a w wydanych wpisuję, że wydałem dwieście, a tu jest na osiemset. Więc to jest taki element, który no jest, nie jest samoliczący się, ale z drugiej strony pozwala właśnie bardziej plastycznie, ręcznie kontrolować te rzeczy. Coś za coś. Karta na rolu pozwala i trochę próbuję to liczyć, no ale zobaczymy, jak się ta karta będzie rozwijała. W tym, co tutaj mamy, kiedy już mamy wpisane doświadczenia i tak dalej, musimy zrobić jeszcze jeden duży rzecz. Jak widzicie, karmy mamy w tej chwili zero. Mieliśmy też zero, jeśli chodzi o testy zdrowienia. Recover test, jak widzicie, jest mało, więc co się tu jeszcze dzieje? Klikamy sobie New Day. Ta ikonka na dole jest czymś takim jak long rest w D and D. Jeśli ją klikniemy, karma się zresetowała, wróciły nam talenty, jesteśmy wyspani i dzięki temu możemy wykonać różnego rodzaju działania. Gdybyśmy na przykład wpisali sobie, że mamy current damage dziesięć, to możemy też dokonać też test zdrowia. On się pyta i widzimy, że test jest wykonany na poziomie szóstym, step szósty, wrzucił ósemkę, od razu automatycznie nam zdjął to z current damage. Dopiszę mu jeszcze ranę i zobaczymy, co się będzie działo. Odejmuję, chociaż ran nie zlicza, więc tu musicie pilnować sobie, żeby te woundsy się, żeby stosować zasady ran, no zgodnie z książką, bo on sam jakby pozwala na razie to robić. Możliwe, że ta modyfikacja kiedyś się zmieni, ale, ale w tym wszystkim no ważne jest to, żeby mieć na uwadze co i gdzie mamy, ile tego jest i tak dalej, i tak dalej. Można sobie jeszcze oczywiście wgrać tokeny, więc tokenem jest to, co mamy tutaj jako główny. Wybierzemy sobie, to był troll, prawda?
Niestety nie mam chyba ikonki trolla. Będzie krasnolud. Ale możemy mieć tego krasnoluda jako bohatera. On jest gotowy, jest wyspany. Chociaż wyśpię go jeszcze raz, na wszelki wypadek. Dokładnie tak. I tak stworzonym bohaterem możemy grać, możemy przechodzić do kombatu, który będzie nam za chwilę potrzebny, kiedy będziemy toczyć starcie z kimś. To, co jest tutaj ewentualnie tym elementem, który będzie nas rozpraszał, to jest to, żeby dokładnie dopracować wszystkie elementy z, z podręcznika, ponieważ on tutaj nie jest w całości tak po prostu przepisany i przeklejony, żebyście go mieli. Niektóre moduły Foundry oferują naprawdę idealnie przeklejone wszystko, co się da. Tutaj tego wszystkiego nie ma. Po prostu trzeba się w tym duchu albo uzbroić w cierpliwość, albo brać pod, pod uwagę, że trzeba mieć drugi podręcznik, który te rzeczy będzie zawierał. Tak jak widzicie, są talenty. Talenty mogę klikać. Są części mechaniczne opisów tego, co się dzieje, bo to jest resolving attack. Także te elementy można sprawdzić po kolei. One są przekopiowane, ale to jest to kompendium, nie? Że trzeba znaleźć sobie kolejne działy, jak Learning Spells i szukać ich, nie? To, to jest coś, co ja graficznie nie jestem z tego zadowolony, bo jest miszmasz pewnych grafik, przesunięcia, pewnych podrozdziałów, ale one są, nie? Więc, więc to my rozbija na początku. Tych y, temp I T nie powinno być. Tu jest coś dziwnego. Nie wiem, czy to do mnie zgrywa do, do cache'u, ale, ale to jest, nie? Więc można wyszukać, tylko trzeba trochę posiedzieć, pokombinować. Mając więcej aktorów i więcej bohaterów, jesteśmy w stanie zacząć robić kombat, e, który będzie tym naszym korowym elementem, który nas najbardziej interesuje, bo w tym Foundry ma nam pomóc, ma nam troszeczkę uprościć. Więc kochani, e, zapraszam serdecznie do kolejnego modułu, którym będzie walka. E, to było tworzenie postaci. Jeśli macie jakieś pytania, e, zapraszam. Co jeszcze mogę pokazać? O, to może w drugą stronę. Nasz y, Torn może być również y, magiem. Więc będzie miał iluzjonistę. A ponieważ będzie miał iluzjonistę, to ja mu w takim razie wrzucę taką umiejętność jak tkanie wątków i spellcasting.
I tkanie wątków. Ok. I żebyśmy mogli rzucać zaklęcia, potrzebujemy sobie, e, potrzebujemy mieć matrycę. Bez matryc samo tkanie, tkanie wątków i rzucanie zaklęć e, no nie, nie pozwala jakby ich używać w taki sposób, jaki byśmy chcieli. Więc przesunięcie standard matrix do talentu spowoduje, że nam się tworzy moduł spellsów. Tak jak widzieliście. I teraz mając te spellsy, możemy sobie spellsy jeszcze dodać. Czyli weźmiemy sobie zakładkę list z naszego kompendium zaklęcia. Możemy sobie poszukać zaklęć, które nas interesują. Tu jest iluzjonista, więc nie wiem, czy znajdę odpowiednią nazwę dla... Ale podejrzewam, że Elemental Spear to może być coś, co by rzucał nasz, nasz człowiek, nasz iluzjonista. Mamy tu parametry tego, co się dzieje, jak to wygląda, jak funkcjonuje. On się spytał, widzicie? Czy chcę dostroić matrycę? Czy chcę dostroić matrycę do Elemental Speara? Klikam, że tak. Nie mam elementalizmu, bo jestem iluzjonistą. Kurde, e, tak jest. E, dokładnie tak. Ale w tym wypadku, jeśli chodzi o, o, ten, o, ten, o ten czar i tak dalej, po prostu trzeba mieć e, odpowiedni talent. Dajemy attune, wybieramy sobie talent, który chcemy, czy wybieramy zaklęcie, które chcemy odpalić. Mm, ono wtedy wykona nam rzut na tkanie wątków. Spróbuje nam tutaj wrzucić odpowiednio tkanie wątków, trzeba mieć odpowiednie, do odpowiedniego zaklęcia e, w duchu klas, dyscyplin. E, no i potem, jak już dostroiliśmy, to możemy e, utkać dodatkowe wątki, ewentualnie możemy też rzucić zaklęcie po prostu z matrycy, które będzie załadowane jakimś zaklęciem. Iluzjonista, iluzjonista. Illusion, Discipline Illusionist, ok. Do illusion. Thread needed, on załadował to do matrycy, teraz trzeba utkać do niego wątki, nie? Extra threadsy czy nie? Duration, bla, bla, bla. Tkam wątki. E, Failure. Tkam jeszcze raz, udało się. Active threadsy, to jest jeden. Failure. I tak aż utkam wszystkie trzy. A może zrobimy jeszcze test? Jeśli nacisnę cast, on mówi mi, not enough threads, nie mam wystarczającej ilości yy, utkanych wątków. Więc rzucam jeszcze raz. Mam teraz utkane wszystkie trzy. No i od razu rzucił mi e, rzucenie zaklęcia. Nie wiem, dlaczego to zrobi tak szybko.
Ale ustawmy sobie, że mam utkane. Utkałem to ręcznie, mogę wpisać, że utkałem. E, wybieram sobie, że chcę rzucić. Rzuciłem, jest failure. Mogę rzucić jeszcze na efekt, ewentualnie rozwinąć to, nie? Więc te rzeczy będą się działy. Tak samo będziemy patrzeć jeszcze na <clears throat> walkę, która będzie się działa, więc to sobie rozbroimy. Ale kochani, to jest dwadzieścia minut, więc tworzenie postaci trochę trwa, ale z tym modułem są szybsze i jak raz je zrobicie, to będzie to funkcjonowało. Zwłaszcza że inwentory jest dosyć fajnie rozbudowane. Dokładnie opis sprzęt, jego możliwości. W broni można wpisać, że jest przekuta. Można też wybrać, że jest przedmiotem wątkowym na przykład. I to wtedy też zaczyna robić nam nowe rzeczy, yy, jeśli chodzi o, o dostrajanie się do przedmiotu. Ale zanim o tym, a zanim o czymkolwiek innym, to tyle ode mnie, to jest dwadzieścia minut. Tego, jak się tworzy bohatera, to może się jakoś skróci, nie wiem, zobaczymy. Foundry, czwarta edycja, po angielsku, ale kto wie, czy niedługo nie po polsku. W tym wszystkim tak tworzymy bohatera krok po kroku. Cześć.